Cześć, z tej strony Denek i witam Was już w drugim unboxingu na moim kanale, czyli Nintendo D S i. Zamierzałem kupić na początku Nintendo D S Lite, mm, używane co prawda, bo już nie ma nówek. Yy, no i znalazłem parę ofert, ale dalej już tam przeglądałem, przeglądałem i znalazłem też to. Nawet mi się spodobało, chociaż nie ma wejścia na gry Game Boya. No i mówię, no zobaczymy. Kosztowało dwie stówki, to jest nówka, możecie mi nie uwierzyć, bo pudełko wygląda jednak tak. Yy, ale reszta już jest, ble, jest już bardzo dobrze zresztą. Yy, więc co, weźmy się do unboxingu. Aha, i jeszcze zapomniałem dodać, że czemu nie było filmików dwa tygodnie? Dlatego, że szukałem tego właśnie. Dobra, bierzemy się. No okej. Mamy logo i tak dalej. Pudełko jest troszeczkę zniszczone, ale to już nic. No, łap ostrość. Dobra, otwieramy. Wyjmiemy to. O, ładnie. Wszystko widać ładnie. Instrukcja i tak dalej. Najpierw to, to nie wiem nawet co to jest. Tutaj jest ze zdrowiem i bez, bezpieczeństwem, coś takiego. Nawet tego nie czytam, bo nawet nie trzeba. Przynajmniej według mnie. Dalej. Nintendo D S i Quick Start Guide. No, tu chodzi... Tu są instrukcje po kolei, że... No, jak odpalić i tak dalej. Wszystko piszę. Tak, coś takiego. No, jak odpalić właśnie power. Gry jak wziąć. Właśnie gier nie mam, bo kupiłem samą konsolę. Gry dokupię za pewien okres czasu. No, ja, ja tego wszystkiego nie będę pokazywał, po prostu się nie opłaca. Tutaj następny szajs. I tak, dalej nagrywamy naszym telefonem. <laughs> Jak ostatnio. No dobra, tutaj następne. Następna pierdoła. No. I tutaj jest chyba piszę o samej konsoli, bo też tego nie przeglądałem. Dobra, zobaczmy. No tutaj nam pokazuje, co, co może mieć konsola. Wi-Fi tutaj jest chyba chodzi o sklep. Wyszukiwarka. Tutaj chyba jakieś gry takie logiczne. Dalej. O, następna gra. O, muszę sobie to przejrzeć, nawet to ciekawe. Tu też gra.
No i tak dalej, i tak dalej. To raczej Was nie będzie interesowało. Tu mamy instrukcję manualną, to strasznie gruba lektura. Proszę zobaczyć, masakrycznie. Odłóżmy. No i jeszcze jakieś kilka papierków, pierdołek i tak dalej. Gratisowo dostajemy patyczek. Czy tam jak to jest, stylus albo rysik, jak to tam ludzie nazywają. Hmm, no, rysik tak wygląda, niebieski, jak cała konsola. Dalej tutaj mamy ładowareczkę, jeszcze zapakowaną. Tak jak mówiłem, to jest nówka. Tylko tam właściciel podał powód jakiś tam, nie pamiętam już. Ale wydaje mi się, że powinno wszystko działać. No, proszę. Tutaj mamy gniazdo. O, znaczek Nintendo. Zaraz łapię ostrość. O, jest. Power supply. Odłożymy. No i co? Najważniejsze. Samo Nintendo. Konsolka. Proszę. Bardzo ładna. Niebieska. Wejście na gry. Inne pierdoły, do których jeszcze nie ogarniam dostępu. Tutaj jeszcze mamy triggery. Tutaj po lewej stronie jest prawy i tutaj jest lewy. No, wszystko tutaj piszę ładnie. Kamerka chyba, albo aparat, nie wiem już. No i co, otworzymy. Uwaga. Tada. Kabum. No. Tutaj mamy, bliżej przybliżę troszeczkę, Wi-Fi, podłączenie kabla ładowarki i czy jest włączona, czy wyłączona. Dalej mamy krzyżak, standardzik, power, czyli że włączanie, wyłączanie, on off. Tutaj X, A, B, Y i start select, standardzik. A jeszcze tutaj jest wejście na S D card i nasz drugi stylus. O, proszę. Konsola już jest troszeczkę rozładowana, bo ten poprzedni właściciel już testował ją troszeczkę. Okej, wróciliśmy. Niestety moja karta S D została zapełniona. Nie wiadomo jak, nie wiadomo jakim cudem. Yy, dobra, powracając, tutaj mamy przyciski do pogłaśniania, przyciszania, takie trochę coś podobne do gumy, nie wiem, piszę volume. Mało widać, bo już się ciemno robi dosyć, bo późno to nagrywam, bo bardzo chciałem. Yy, tutaj jest druga kamerka i mikrofon obok. Więc co, włączmy już samą konsolkę. Aha, jeszcze tutaj mamy dwa głośniczki, tu i tu. Ok, włączamy. Może być głośno troszeczkę, uwaga.
Ok, wyjmiemy stylus, klikniemy, żeby kontynuowało. No, mało widać strasznie na niej, się strasznie się świeci i mało widać. O, teraz troszeczkę coś zrobiłem, że reszta przyciemniała, no to działa. No, mamy opcje i tak dalej, jakąś dalej mamy... O, nie mogę sobie trafić. O, muzyczka, wyszukiwarka, jakieś tam połączenie internetowe, sklepik, hmm, jakieś, nie wiem co to jest w sumie, coś następnego związanego z Wi-Fi i taki fajny PictoChat. Nie będę wam tego wszystkiego prezentował, myślę, że nie ma sensu. Muzyczki, muzyczka jest dosyć głośno, przyciszę troszeczkę. A, jest ok. No, aparat i tak dalej. No, to nie jest aż takie ważne. Schowam już stylus. Wyżej mamy o, aparacik, tak jakby tutaj mamy kamerę na triggerach. Myślę, tego dokładnie nie ogarnąłem, bo konsolę mam, tak jak już mówiłem, w sumie to parę godzin, bo przywiozłem niedawno, bo blisko gość miał, no to kupiłem, nie? Hmm, tak jak już mówiłem, też bateria pada, bo używała tamta osoba troszeczkę, żeby sprawdzić, czy działa i tak dalej. No, to okej. Można, myślę, już ją zgasić, żeby nie zżerała wszystkiego. Okej. No, teraz już się wszystko rozjaśniło. Wszystko widać. Jeszcze troszeczkę pojaśnimy. O, ładnie. No, to tutaj mamy konsolkę. O, ładnie widać. Ładowareczka. Ojej, już mi się rzuca wszystko. Ciepie. Okej, tam niech będzie stylus, instrukcje, wszystkie pierdoły i pudełeczko, które nie jest w najlepszym stanie, ale myślę, że wystarczy. No to co? Tu był nasz następny ibo-, eh, iBoxing, tak. Y, unboxing. No to co? Do zobaczenia. Cześć. Nara.